Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy sobotę. Jak wiecie z ostatniego filmu jestem na działce. No i postanowiłem się, dlatego że mam działkę blisko lasu, wybrać do lasu na grzyby, zobaczyć, co tam słychać, bo ostatnio, jak wiecie, dużo u mnie popadało. Myślę, że nie tylko u mnie. No i z jednej strony zaskoczyłem się, tak trochę, myślę, że raczej pozytywnie, ale tak nie do końca, później wytłumaczę dlaczego, bo zobaczcie, co się dzieje. Tutaj mamy drogę, rower, a przy samej drodze żółto, żółto jednym słowem. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Tu kurka, tu kurka. O, idziemy, idziemy. Tu, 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 wszędzie. Tu, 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 tu widzę jakieś, ktoś już ucinał. Tu, tu. Hm. Jedna na drugie. Ja jeszcze zobaczę, czy coś pod liśćmi nie rośnie, chociaż nie, raczej nie. Tu naprawdę, o, tutaj kolejne. Tutaj, tutaj, o. O. Tutaj, o. To jest coś niesamowitego. Jak rosną kurki przy samej, przy samej drodze. Przy samiuteńkiej drodze. O. Tutaj. No po prostu. O. Tu. Tutaj naprawdę jedna na drugiej. O, tu na, na środku, na mchu pięknie. Tu, tu, tu. Tu. Tutaj kolejne. I to wszystko przy samej drodze. Tu. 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 Kolejne, kolejne. A wiecie, dlaczego nie jestem z tego zadowolony? Bo w środę jedę na kolonię i nie będę miał jak tego wyzbierać, więc no trochę mi szkoda. Z jednej strony fajnie, że będzie wysyp, no ale ten wysyp pewnie będzie... No właśnie, jak mi nie będzie. To już takie trochę większe, no ale co ja zrobię z dwóch? Nie ma sensu ich zabierać, może z jakimiś innymi grzybami się rozglądnę. Na przykład te wczoraj te maślaki były bardzo pyszne. Tu widzę jakieś korzonki, ktoś ucinał. Znaczy z jednej strony jestem za wcześnie, a z drugiej strony jestem za późno. No, Mm, wejdziemy do lasu. O, to tu też pełno świeżych. O, no ta by była, ta by była całkiem, całkiem. O, tu kolejna. Jest tych kurek pod dostatkiem. Tu kolejna. Ojej, ojej, ojej. Naprawdę bardzo dużo kurek. Coś maślaków to naprawdę polecam. Maślaczki był, były takie pyszne. Niby maślaki tak niechętnie zbrane grzyby, ale naprawdę to są też pyszne grzyby, naprawdę. Tu kolejne. O, nie wiem, czy to było widać, takie małe strasznie tam było. No i tak, no. Tu już głębiej lasu jakoś nie widzę. Czyli tylko przy samej drodze takie zatrzęsienie tych kurek. No jeszcze jakby było w lesie, to one przetrwałyby trochę, ale to i tak, i tak. Więc co ja poradzę? No nic, niestety. Tak to jest. Tutaj to też las blisko działki, więc nie zawsze, o tutaj jakaś butelka. To też nie zawsze mam okazję tutaj być tak często. A więc no, trochę słabo zawiodłem się. W zasadzie plus, że będą, to znaczy, że będą, tylko ten wysyp pewnie będzie tak idealnie, jak ja pojadę. Ale trudno, no trudno, tak jest już czasami. Tutaj naprawdę można bardziej powiedzieć o rower, a tu kurki. Masa. Tutaj naprawdę będzie żółto. Ja powiedziałam, że jest żółto, ale to dopiero będzie. Naprawdę masa tych kurek tutaj jest. Fantastyczny może być wysyp za niedługo. No ale cóż, jak nie ma, no to nie ma. Mi się nie udało. Jakieś kolejne tutaj jakieś widzę. Może ktoś tu szedł, nie wiem. I zdeptał tu jeszcze. Jest tych grzybów. Tutaj jeden na drugim. To tutaj jakiś śmieć. No i naprawdę niefajnie wysopi-, wysypisko się tu ludzie zrobili. No w cudzysłowie, ale wiecie. No i, no i tak. Tutaj już w lesie nie ma niby grzybów. W sensie, jeśli mówimy tutaj o kurkach, bo na razie liczyłem na kurki. Na nie się tu przede wszystkim wybrałem.
To już takie jagodziny. Zaawansowany bardziej las, można by tak powiedzieć. Chociaż tu akurat jak widzimy, o, jagód już tutaj nie ma. Chociaż jeszcze są miejsca, gdzie są. Teraz to są borówki, a nie jagody. Jeszcze w niektórych miejscach jagody jak najbardziej można trafić. Nie jest akurat jeszcze problem taki duży. Więc cóż, to już jest pewnie, domyślam się, ostatni mój filmik przed wyjazdem. Więc dlatego ja pozdrawiam wszystkich moich widzów, szczególnie z, z nadmorza, bo jadę na kolonię nad morze. Dokładnie powie, do miejscowości Łazy. Więc pozdrawiam szczególnie wszystkich tych, którzy mieszkają nad morzem, ale ogólnie pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów, widzów. Dziękuję Wam za to, co robicie. Na razie będę się żegnał. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.